Szymon Kołecki po oficjalnej ceremonii ważenia przed galą KSW 62. Nie było kwiatów, nie było prezentów, był ten stolik, ale widziałem także od razu, kiedy Akop wszedł troszkę wyżej, to się odwróciłeś. No nie chciałeś z tej niższej pozycji patrzeć, tak?
Nie, to dla mnie taki żenujący żart. Ja nie należę do wysokich w tej kategorii wagowej, dlatego nie wiem, dlaczego miałby być podstawiany stołek dla uwidocznienia różnicy wzrostu. A raczej poniżej średniej w tej kategorii wagowej ze wzrostem jestem, także ja myślę, to w ogóle nietrafione.
Ale to chyba tak bardziej chciał pokazać dystans do swojego wzrostu, a to Akop, tak to chyba odebraliśmy.
No jak chce, no to ma do tego prawo, pokazał, jego wybór.
Szymon, no bo wczoraj mówiłeś, kilka kilogramów jeszcze miałeś do cięcia. Trudno było, łatwo to nie było, z tego co wiem, dużo.
Nie, nie było dużo, ale okres letni nie jest jakimś wymarzonym do zbijania wagi. Faktycznie nie poszło to tak łatwo jak przed walką z Martinem Zawadą, ale też kłopotów żadnych nie miałem. Skończyło się jedną 7-minutową sauną i waga była gotowa.
Zdziwiło cię, że twój rywal nie dobił do limitu kategorii półciężkiej?
O jego wadze dowiedziałem się przed chwilą na ważeniu, nie wiedziałem, nad ile waży.
Tak nawet jak rozmawiałem z nim przed chwilą, powiedziałem, że no, przypomina mi się walka Jana Błachowicza z Izraelem Adesanią, bo tam była podobna historia, bo pewnie ty będziesz ważył około 10 kg więcej i to może mieć jakieś znaczenie.
Już nie demonizujmy tego, ja słuchałem komentarze, kiedy już walczyłem z Damianem Janikowskim, a tak naprawdę tam było około 4 kg różnicy, bo ja na walce jest protokół zważenia przed walką, ważyłem 99 kg. Tutaj też będę ważył pewnie z jakieś 99, także pewnie około 5-6 kg będzie różnicy, ale to na pewno nie jest 10, no ja ważę tak na co dzień poniżej 100 kg.
Ty już sobie wizualizujesz ten pojedynek, czy ten dzień przed, tak odcinasz się, myślisz zupełnie o czymś innym?
Nie, nie, wizualizuję, chociaż nie jakieś cały czas, jakby mam na to określone pory, 2-3 razy w ciągu dnia gdzieś tam robię jakąś wizualizację, mam taką i do słuchania, i do wizualizowania sobie planu na walkę, rzeczy, które mam wykonać i to robię. Natomiast większość dnia raczej gdzieś tam zajmuję się innymi rzeczami.
A jak wygląda u ciebie ta ostatnia doba przed walką? Czy jakieś tam są specjalne rytuały, czy zawsze tak samo, czy nie przywiązujesz do tego większej uwagi?
Nie, przywiązuję. Dzisiaj odwiedziło mnie paru kolegów, brat, rodzina, tata i zaraz gdzieś tam po kolacji spotkamy się w takim szerszym gronie, gdzieś 10-12 osób i pewnie do 23, 24 posiedzimy, oni się pobawią, spożyją pewnie trochę alkoholu. Ja przed północą się wyłączę, pójdę do siebie spać, a oni spędzą wesoło resztę wieczoru.
No z tego co kojarzę, chyba podobnie było przed walką z Zawadą.
Zawsze tak jest u mnie, to jest jakby rytuał.
No dobrze, to pytanie na koniec, tak już podsumowując całe twoje przygotowania do tej walki, czy było coś, na czym się bardziej skupiłeś, czy raczej tradycyjnie, jak do każdego innego przeciwnika?
Nie, nie było niczego, co wymagałoby specjalnego szlifu. Akop jest zawodnikiem przekrojowym i też przekrojowo trenowałem wszystkie płaszczyzny.